Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No to dzisiaj materiał dla tych, którzy lubią sobie lekko depnąć i mówią, nie no dobra, w terenie zabudowanym to za przekroczenie plus 50 prawko zabierają, ale na drodze ekspresowej i autostradzie to już nie. No to powiem Wam tyle. Jesteście w błędzie. Co prawda nie ma takiego zapisu o zabraniu prawa jazdy o przekroczenie za 50 plus, ale jest alternatywna furtka ku temu, z której korzysta w ostatnim czasie policja. Zacznijmy od tego, że już od kilku lat w Polsce obowiązuje przepis dotyczący tego, że możemy stracić prawo jazdy, jeżeli w terenie zabudowanym przekroczymy prędkość o 50, podkreślam, o 50 km na godzinę, bo dalej nie obowiązuje tak zwany błąd pomiarowy do 3 km do 100 na godzinę, jak to bywa w innych krajach. I druga sytuacja to nie jest tylko, że to obowiązuje przy znaku, jak mamy 50, to jedziemy 101, będzie prawko zabrane, bo w mieście może być też znak z ograniczeniem 30 km na godzinę, więc jeżeli będziemy mieli 80 plus, też to prawko zostanie zabrane zgodnie z artykułem 135 ustęp 2 punkt pierwszy ustawy Prawo o ruchu drogowym. I co ciekawe, bo część osób mówi, dobra, to ja idę do sądu, bo ja tu nie wierzę w ten pomiar i będę się odwoływać. No niestety tutaj mamy mały problem, bo to zabierane jest w formie nie mandatu typowego, a zabierane w formie kary administracyjnej i jest to obligatoryjne działanie danego pana policjanta, który decyduje, że takie prawo jazdy należy zabrać. Owszem, my możemy skierować sprawę do sądu, ale założę się, że gdy to prawo jazdy zostanie nam zabrane na 3 miesiące, zapewne pierwsza rozprawa nie odbędzie się w tych trakcie 3 miesięcy, a zazwyczaj później, więc jeżeli ktoś chce honorowo walczyć, to jak najbardziej. Nawet Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta interesował się tym tematem ze względu chociażby na to, że człowiek nie ma żadnego pola rozmowy w tym temacie, tylko z automatu ma zgaszone światło i odebrane prawko na 3 miesiące. Ale dobra, odłóżmy to, co dzieje się w mieście, w terenie zabudowanym i skupmy się na tym, co dzieje się poza miastem. Bo mimo że nie ma zapisu związanego z tym, że prawko jest zabierane chociażby na autostradzie, jeżeli mamy ograniczenie 140, o 50 przekroczymy, czyli jedziemy więcej jak 190, to możemy stracić prawko z automatu, ale policjanci mają na to furtkę. Jeszcze chwila dla partnera tego odcinka, strony CarVertical, bo żeby móc poruszać się po drogach, to najlepiej byłoby posiadać środek transportu i za każdym razem, jak kupujecie samochód używany, warto byłoby to auto sprawdzić poprzez sprawdzenie historii minimum nadwozia naszego samochodu. To jest taka pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, zanim pojedziemy jeszcze do sprzedającego, żeby zobaczyć, czy tę wersję, która jest w ogłoszeniu i to, co mówi sprzedający, pokrywa się ze stanem faktycznym. Wchodząc w link poniżej, w opisie tego filmu, przechodząc na stronę CarVertical, gdy otrzymacie numer nadwozia od sprzedającego, możecie sobie go sprawdzić poprzez tę stronę i otrzymać w ten sposób 10% rabatu na zakupiony raport, a w ostatnim czasie warto też na tę stronę wchodzić, bo i nieraz można otrzymać 20-30% dodatkowego rabatu, więc interesujcie się tym tematem, przeglądajcie i przede wszystkim sprawdzajcie historię samochodu przed zakupem. No dobra, przejdźmy teraz do kwestii związanych z poza miastem.
Dobra, wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy pewnego delikwenta, któremu się spieszy. Jedzie sobie polską autostradą przy standardowym ograniczeniu 140 km na godzinę, no i on sobie jedzie 215. Tak sobie jedzie, jedzie, jedzie i w międzyczasie z tyłu wyrasta za nim patrol drogówki, który ma wideorejestrację, no i na te 215 go mierzy. No i go łapią. Oczywiście, jeżeli uda im się go złapać, zatrzymują, no i mówią, biorę po 500 zł od każdej drużyny i słucham państwa. A tak na dobrą sprawę to z automatu dają mandat minimum 2,5 tysiąca złotych i 15 punktów karnych, bo to wynika z kodeksu drogowego. Podkreślam, minimum 2,5 tysiąca złotych, bo należy pamiętać o tym, że od zeszłego roku funkcjonuje coś takiego jak recydywa, czyli jeżeli w przeciągu danego roku dokonamy dwóch tych samych wykroczeń mandatowych, dwa razy za prędkość, to to drugie będzie razy dwa, czyli w tym przypadku mówimy o 5 tysiącach złotych i 15 punktach karnych. Jeżeli ten pan nie ma żadnych punktów karnych, bądź ma ich kilka i nie przekracza tych 24, jeżeli prawko ma dłużej niż rok, można powiedzieć, że piątka, podpisuje mandat, rozjeżdżamy się i żyjemy dalej. Ale może się okazać, że pan policjant wyciągnie tak zwanego asa z rękawa, bo może zwrócić się w kierunku artykułu 86 kodeksu wykroczeń, który mówi o stworzeniu zagrożenia w ruchu drogowym. No i tam może dać nam mandat od 20 zł do 5000 złotych i 10 punktów karnych. Więc nawet jakbyśmy mieli czyste konto, to tam 15 plus te 10 to już nam daje 25, więc w żaden sposób prawo jazdy nie zostanie przy nas, tylko zostanie nam z automatu zabrane i nie na 3 miesiące, tak jak to bywa przy przekroczeniu o 50 plus w terenie zabudowanym, tylko prawko zostanie nam zabrane za punkty. Trzecia rzecz, która też może się wydarzyć w tego typu sytuacji, jeżeli się na przykład nie zgadzamy z panem policjantem w żaden sposób, to on powie: dobrze, kierujemy sprawę do sądu. Tylko tam musimy pamiętać, że kara finansowa może wynosić nawet do 30 tysięcy złotych, włącznie z pozbawieniem wolności od 6 miesięcy do 3 lat, chociaż w to drugie to już mi się tak do końca wierzyć nie chce, ale zapewne popisowo sąd może te 10-15 tysięcy złotych nam wymierzyć. Więc tutaj przypominam, że to, że w terenie zabudowanym mamy zabierane karą administracyjną na 3 miesiące i potem zostanie nam to zwrócone, to jest jedno, ale tu na przykładzie autostrady, drogi ekspresowej, czy w ogóle drogi pozamiejskiej, gdzie mamy ograniczenie 70 czy chociażby 90 km na godzinę, gdy doliczymy sobie te plus 50, pan policjant oprócz standardowego mandatu może pochylić się w kierunku stworzenia zagrożenia w ruchu drogowym, więc jeżeli będziemy względem niego niezwykle nieuprzejmi, bądź po prostu będzie miał gorszy dzień, bądź uzna, że faktycznie my żeśmy stwarzali to zagrożenie w ruchu drogowym, no i właśnie w ten oto łatwy sposób można łatwo też stracić prawo jazdy poza terenem zabudowanym. Przykładowo, jeżeli chodzi o przekroczenie chociażby w tym wypadku, który Wam tutaj tłumaczę, o 50 km na godzinę. W formie takiego lekkiego przypomnienia, ostrożnie na autostradach, uważajcie. A póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!